Zapraszam na warsztaty towarzyszące semKRK siedemnaście, które poprowadzę już czternastego czerwca wraz z dwójką innych ekspertów. Co na nich? Dobór optymalnej strategii S E O w oparciu o dane oraz tworzenie treści, które spełnią oczekiwania użytkowników pod kątem U X, U I, a także pozycjonowania.
osiemnastego czerwca na konferencji semKRK zdradzimy receptę na budowanie widoczności serwisu o tematyce zdrowotnej. Pokażemy, jak kilkukrotnie wzrósł ruch dzięki odblokowaniu potencjału domeny i treści eksperckich.
Podczas semKRK siedemnaście również będą wybierane najlepsze kampanie S E O, Google Ads oraz e-commerce. W tym roku zmieniam rolę i jako sędzia będę oceniał nadesłane case studies, a ogłoszenie wyników nastąpi siedemnastego czerwca.